Dzisiaj będzie final touch, nasza rama dostanie już kolor. Jak widzicie, tak wyszła rama w naszym primerze, w naszym podkładzie. Jeżeli chodzi o gwinty, pytaliście mnie, dlaczego ich nie zabezpieczyłem. Trochę powiedziałem o tym w filmie. Nie zabezpieczyłem ich przed primerem, bo chciałem właśnie, żeby one były zabezpieczone przed rdzą. To też może być kwestia tego, że ja pryskam naprawdę bardzo delikatnie i tutaj nie zapryskałem za dużo. Wkręcałem dzisiaj wkład suportu bez problemu, wkręcałem śrubki w gwinty bez problemu. W tym momencie będę ramę nie tyle matował, co właśnie wygładzał, bo ten primer jest, posłuchajcie, właśnie taki matowy, czyli rama będzie wygładzana, potem będzie odtłuszczana. Zabezpieczę wszystkie gwinty i bierzemy się za malowanie. Do wygładzenia ramy używam papieru 400 na gąbce, kupiony dzisiaj. Do widelca używałem też mojej, to jest 320, nie, też 400, lekko już zużyta od szlifowania ramy, ale chyba lepiej jest użyć nowej, więc w przypadku ramy użyjemy nowej. Rama oczywiście będzie odtłuszczana, ale robię to wszystko wprawdzie metodą domową, jednak chcę uniknąć jakichkolwiek błędów w miarę możliwości, dlatego jak najmniej będę tą ramę dotykał moimi tłustymi dłońmi. Nie zakładam jeszcze sobie rękawiczek. Ramę jak będę obracał, to złapię gdzieś właśnie w środku, w mufie i myślę, że będzie to wtedy ładnie zrobione. Podkład rzeczywiście jest dosyć szorstki. Posłuchajcie różnicy w podkładzie zeszlifowanym i niezeszlifowanym. Tutaj szlifowałem, a tu nie szlifowałem. Nasza rama jest już oszlifowana. Podczas szlifowania też, zresztą widzicie, że dzisiaj już w dużo lepszych warunkach to mam. Rama sobie wisi fajnie za główkę. Zauważyłem, że w kilku miejscach delikatnie nie doprysnąłem podkładu. Zaraz Wam to pokażę.
I znowu złapałem za telefon i po konsultacji ze sklepem lakierniczym dowiedziałem się, że mogę sobie dopryskać ten podkład oczywiście, ponieważ moja farba akrylowa jest z utwardzaczem, więc mam jakieś powiedzmy 12 godzin na jej użycie, ale ja na pewno to zrobię w ciągu powiedzmy 4 godzin, więc jeżeli teraz prysnę sobie podkładem, to na pewno ten podkład w godzinę, a w dwie to już na pewno mi wyschnie, a po 2 godzinach jak zacznę malować, to farba moja w ciągu powiedzmy 3 godzin będzie zużyta, bo dopiero co ją odebrałem. Zobaczcie, to są takie miejsca, myślę, że to widzicie w tym momencie dobrze, tu gdzie się świeci za bardzo, to znaczy, że nie doprysnąłem. Jeżeli już to robię, jeżeli już daję rzeczywiście podkład antykorozyjny i tutaj to prysnę, to bo podkład mam, podkładu mi jeszcze trochę zostało, więc biorę się w takim razie za poprawki. Nówka rękawiczki i biorę się teraz za odtłuszczanie ramy. Odtłuszczam całą ramę, chociaż na razie będę tylko poprawiał mój primer, czyli moją bazę antykorozyjną. Ale będę już miał całą ramę przygotowaną. Zacząłem już też zabezpieczać wszystkie otwory. Teraz nie będę już chciał nic pomalować w środku ramy. Moja rama dostała zabezpieczenia gwintów. Gwintów tu jest sporo, ponieważ ta ma adaptery też na ewentualne sakwy na bagażnik. Wszystkie gwinty w hakach, dropach. Oczywiście gwint od ślizgacza dolnego. No i mufa suportowa. Nie musi być moim zdaniem ona super szczelnie zrobiona, bo jeżeli kawałeczek farby gdzieś tu będzie, to naprawdę miska mi się wkręci bez problemu. Zresztą to też jeszcze Wam pokażę. Takie zabezpieczenie kształtuję jednym palcem od zewnątrz, jednym od środka. Teraz będę robił drugie, czyli to sobie wyciągnę, tak żebym mógł włożyć palec też z tej strony i zrobić drugie. I zaraz będę pryskał. Widzicie, w jednych miejscach nie doprysnąłem, a w drugich na przykład za bardzo zeszlifowałem. Po bardzo dokładnym wymieszaniu mojego lakieru, mojej puszki, wiem już dokładnie, w których miejscach mam prysnąć. Biorę się więc do roboty. Gotowe, wszystkie poprawki zrobione, mamy więc jakąś godzinę przerwy. W dobrze wywietrzonym pomieszczeniu dam jednak tej ramie 2 godziny i będę miał pewność, że będzie już ona gotowa do nałożenia farby. Rama poprawiona i odtłuszczona. Moja puszka z utwardzaczem lekko teraz podgrzana do temperatury, ja wiem, około 28 stopni.
Będę to robił powoli, tak żeby nie mieć zacieków, czyli podobnie jak w przypadku primera będę nakładał dwie albo trzy warstwy po trochę. Nareszcie. W porządku, nasza rama jest już pomalowana. Co Wam chciałem powiedzieć? Muszę się Wam przyznać do czegoś po drodze. Troszeczkę zmieniliśmy projekt, to znaczy kolor jest taki, jaki ustaliliśmy, ale nie matowy, tylko zwykły, po prostu świecący kolor. Bardzo mi w sklepie lakierniczym odradzano matową ramę, zwłaszcza przy rowerze, tu gdzie będzie brud, błoto i też smar, ponieważ jest to podobno bardzo trudne w utrzymaniu czystości, wręcz prawie że niemożliwe, tak mi powiedziano. Stąd wybór padł na po prostu połysk, farbę. Jaki to był system? To jest farba akrylowa z utwardzaczem, to znaczy nie poszedłem do sklepu i nie kupiłem sobie po prostu puszki lakieru, który na zasadzie odparowania zostaje na ramie, tylko zamówiłem dzisiaj rano i od razu dzisiaj rano odebrałem farbę z utwardzaczem, miałem więc do 12 godzin na pomalowanie ramy. To trochę przydaje stresu przy tej pracy, no ale 12 godzin to dużo. Jednak tak sobie myślałem, że gdybym chciał pomalować ją mniej więcej dzisiaj i dokończyć jutro, będzie to niemożliwe. Z drugiej strony podczas malowania już doszło mi trochę stresu, bo z kolei zastanawiałem się, czy wystarczy mi moja puszka, ale jednak wystarczyła jedna puszka na widelec i na ramę. Widelec akurat suszy się w innym miejscu. Czy jakieś wnioski na tym poziomie? Myślę, że na pewno jest to fajna zabawa. Oczywiście w moim przypadku sprawa utrudniona, robię wszystko w naszym studio, więc zabezpieczenie podłogi, wszystkiego, wyniesienie rzeczy stąd było bardzo uciążliwe. Malowałem też po troszkę, żeby ten pyłek opadał mi na folię, na podłogę.
Na pewno warto po prostu się nie śpieszyć. Bardzo chciałem, żeby uniknąć zacieków i chyba udało mi się nawet w 100% zacieków uniknąć. Ewentualnie może być gdzieś delikatnie niedomalowana ta rama, ale w zasadzie tego nie widać. Ona w tym momencie jest jeszcze bardzo mokra. Fajnie, bo w tle macie czarną ramę. Ta sama rama w zasadzie, killerowska, z tym, że ta jeszcze była nazywana Delta V. No jak sobie popatrzymy na nią, no jest biała. Jest biała, bez zacieków. Pytałem, czy mogę to w ten sposób robić, żeby po prostu popryskać ją trochę, dać jej mniej więcej podeschnąć, żeby mógł ją obejrzeć jeszcze lepiej. Zawsze jak podeschnie, jakoś lepiej widać. Powiedziano mi, że bez problemu mogę tak zrobić, potem mogę mokre na mokre malować i tak właśnie robiłem. Podoba mi się ta rama. Oczywiście chciałoby się pójść dalej, czyli walnąć na przykład białą sztycę, białą kierownicę. Jednak mamy 1500 zł, a chcemy, żeby rower był naprawdę zrobiony na cacy, chcemy, żeby był technicznie jak najbardziej sprawny, co też wiąże się z serwisem Headshocka. To nie będzie drogie, ale wszędzie trzeba dołożyć stówkę, 150. No a wyjściowa nasza kwota była bodajże 700 czy 800, to znaczy kwota zakupu tego zestawu, który tutaj mamy. Do tego doszło malowanie, koszty Wam dokładne podam. No i co? Jutro podaję Wam dokładne informacje dotyczące tego, jaki mamy osprzęt, co będziemy robić dalej i podejmiemy razem decyzję też, jak chcemy zbudować napęd. Mój pomysł był 2 na 9 i w tą stronę by chciał pójść. A ramie dajemy podeschnąć. Niech nam farba pięknie odparuje. I projekt zakańczamy w przyszłym tygodniu. A jeszcze jedna rzecz dotycząca jakichś moich wniosków z malowaniem. Myślę, że sama technologia, technika też malowania, jaką wybrałem na moje możliwości i moje doświadczenie małe w tej sprawie, była dobra. Na pewno warto, żeby rama wisiała pionowo, moim zdaniem, podczas malowania. Wtedy naprawdę mamy dużo lepszy dostęp. Trzeba tylko uważać na tę rurę tutaj od dołu podsiodłową. Te już są nachylone, dolne widełki, więc jest ok. Kiedy rama jest poziomo, są dużo większe powierzchnie, które trzeba łapać od dołu. W takim ustawieniu myślę, że jest super. Ramka sobie zawisła na haczyku i jest git.